Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W poprzednim odcinku mówiliśmy o porzucaniu czegoś, między innymi za pomocą konstrukcji dejar de. A w tym odcinku zrobimy coś odwrotnego i porozmawiamy o powracaniu do robienia czegoś, o robieniu czegoś jeszcze raz, o robieniu czegoś na nowo po raz kolejny. Za pomocą konstrukcji, tym razem volver a más infinitivo, czyli volver, czasownika volver z przyimkiem a i bezokolicznikiem. Jest to bardzo ważna i bardzo często spotykana w języku hiszpańskim konstrukcja, a zatem zapraszam do oglądania. Jeśli dopiero co zaczynamy naszą przygodę z nauką języka hiszpańskiego, prawdopodobnie znamy już czasownik volver. Volver, czyli wracać, wracać, powracać itd., itd. Wszystko z wracaniem związane. Ale jeśli ktoś do nas powie na przykład ¿Por qué quieres volver a hacerlo? ¿Por qué quieres volver a hacerlo? Jeśli przetłumaczymy to dosłownie, nie wiedząc, że taka peryfraza, taka konstrukcja volver a más infinitivo istnieje w języku hiszpańskim, to napotkamy na pewne problemy. No bo dosłownie to tłumacząc wyszłoby, dlaczego chcesz wrócić do zrobienia tego, wrócić, żeby to zrobić, jak to przetłumaczyć? Tutaj właśnie nie możemy zawsze tej konstrukcji tłumaczyć dosłownie, tylko musimy wyobrazić sobie, że to powrócenie do robienia czegoś to jest po prostu robienie czegoś na nowo, robienie czegoś kolejny raz. A zatem można by było to samo zdanie, to samo pytanie ułożyć w inny sposób. ¿Por qué quieres hacerlo otra vez? ¿Por qué quieres hacerlo otra vez? Albo ¿por qué quieres hacerlo de nuevo? ¿Por qué quieres hacerlo de nuevo? Czyli dlaczego chcesz to zrobić ponownie? Dlaczego chcesz to zrobić jeszcze raz? Dlaczego chcesz to zrobić na nowo? I dzięki temu, że mamy taką konstrukcję, która jest bardzo przyjemna i która bardzo lubi różne kombinacje czasowe i trybowe, możemy sobie poradzić bez mówienia przez cały czas otra vez, otra vez, otra vez, czy de nuevo, de nuevo, de nuevo i unikniemy powtórzeń. Zatem volver a hacer algo to będzie robić coś ponownie, robić coś jeszcze raz, kolejny raz. Najlepiej będzie, jak przećwiczymy sobie tę konstrukcję na przykładach. Jeśli dzwonimy do kogoś, a on nie może z nami rozmawiać i mówi, żebyśmy oddzwonili za kilka minut, my możemy do niego powiedzieć: ok, si no puedes hablar conmigo ahora, te vuelvo a llamar en 5 minutos. Si no puedes hablar conmigo ahora, te vuelvo a llamar en 5 minutos. Czyli jeśli nie możesz teraz ze mną rozmawiać, to wrócę do dzwonienia do ciebie, te vuelvo a llamar, czyli zadzwonię do ciebie ponownie po prostu za 5 minut. I wszystko mamy załatwione. Nie musimy mówić w tym momencie te llamo de nuevo, te llamo otra vez en 5 minutos. Możemy powiedzieć te vuelvo a llamar en 5 minutos. Tak jak wspominałem na samym początku, ta konstrukcja volver a hacer algo jest swoistą odwrotnością, swoistym przeciwieństwem konstrukcji dejar de.
Más infinitivo, którą poznaliśmy w poprzednim odcinku. Bo w poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, jak coś porzucić, jak coś zaprzestać, jak przestać coś robić, czyli dejar de hacer algo. I jeśli chcemy ponownie zacząć to robić, albo po prostu wrócić do robienia czegoś, no to używamy tej konstrukcji z dzisiejszego odcinka, czyli volver a hacer algo. Na przykład w poprzednim odcinku powiedziałem he dejado de fumar. He dejado de fumar, czyli przestałem palić, rzuciłem palenie. Jeśli przerwę tę przerwę w nałogu i wrócę do tego nałogu, to użyję konstrukcji volver a hacer algo i powiem he vuelto a fumar. He vuelto a fumar, czyli znowu zacząłem palić. Powróciłem do palenia. Ponownie zacząłem palić. Podobnie, jeśli pamiętacie z poprzedniego odcinka, nasza przykładowa Ana rzuciła swoją dziewczynę. Tak w tym odcinku może powrócić do tej dziewczyny. Mogą znowu być razem, mogą powrócić do bycia razem. I na przykład możemy powiedzieć Sabes que Ana y su novia volvieron a estar juntas. Sabes que Ana y su novia volvieron a estar juntas. Czyli wiesz, że znowu są razem Ana i jej dziewczyna. A zatem w większości przykładów nie będziemy mogli dosłownie przetłumaczyć tego volver a hacer algo jako powrócenie do robienia czegoś, bo po polsku to po prostu dziwnie brzmi. Lepiej tłumaczyć to na ponownie, znowu i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz, kolejny raz i tym podobne. Ta konstrukcja volver a hacer algo bardzo często pojawia się na przeróżnych egzaminach. Jest bardzo wdzięczna dla egzaminatorów właśnie, bo podchwytliwi egzaminatorzy mogą układać takie zadania, gdzie trzeba zrekombinować całe zdanie i oddać to samo zupełnie innymi słowami, używając przy tym na przykład jeszcze jednego słówka, które oni nam z góry narzucą. I to bardzo często się pojawia na maturze czy na innych egzaminach właśnie. I jeśli mamy jakieś zdanie z de nuevo albo otra vez, to musimy zajarzyć, że trzeba to zamienić na konstrukcję volver a hacer algo. I przy tym trzeba bardzo pamiętać, jeśli zdajemy taki egzamin, żeby rekombinować takie zdanie, zachowując ten czas, który oni nam podają. To znaczy, jeśli jest perfecto compuesto w tym pierwszym zdaniu, to trzeba zrobić he vuelto a fumar na przykład, albo jeśli, tak jak w poprzednim przykładzie mieliśmy z Aną i jej dziewczyną, jeśli jest indefinido, czyli wróciły do siebie, to musi być też zachowane indefinido. Na przykład, jeśli chcemy powiedzieć volvieron a estar juntas, musimy tutaj użyć indefinido, jeśli tego w zadaniu wymagają od nas autorzy. A jeśli cały czas czasy przeszłe, tak jak tutaj ćwiczymy, sprawiają wam problemy, to zawsze możecie odwiedzić stronę eduj.pl, do której link jest pod spodem w opisie i kupić mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie, który, mam nadzieję, takie wszelkie niesnaski związane z czasami przeszłymi w języku hiszpańskim wam rozwiąże.
Kolejny przykład. Hacía 2 años que no veía a Marcos, pero la semana pasada lo volví a ver. Hacía 2 años que no veía a Marcos, pero la semana pasada lo volví a ver. Czyli mamy tutaj, że robiło dosłownie, czyli minęły 2 lata. 2 lata minęły od tego, jak ostatni raz widziałem się z Marcosem. Dosłownie, jakbyśmy chcieli przetłumaczyć, to robiły 2 lata, jak nie widziałem Marcosa, ale w zeszłym tygodniu ponownie go zobaczyłem. Znowu go zobaczyłem. Zobaczyłem go de nuevo albo otra vez. I tutaj mamy tę straszną dla niektórych konstrukcję hacía dos años que coś tam i to też jest wyjaśnione w moim kursie o hiszpańskich czasach przeszłych, te wszystkie hace, hacía, desde hace, desde hacía, także jeśli macie jakiekolwiek problemy, to zapraszam do zerknięcia. Tutaj mamy indefinido, dlatego że jest semana pasada oczywiście, ale jako że to, że te 2 lata mijały wcześniej do momentu, kiedy zobaczyłem Marcosa jeszcze raz, no to musi być imperfecto, to zamiast hace musi być hacía. Hacía dos años que no veía a Marcos. Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć właśnie w tym kursie. Jak na razie mieliśmy tylko i wyłącznie przykłady z indicativo, czyli z trybem oznajmującym. Zróbmy sobie jeszcze coś innego, żeby było ciekawiej. Na przykład te lo contaré cuando nos volvamos a ver. Te lo contaré cuando nos volvamos a ver. Czyli opowiem ci to, jak ponownie się zobaczymy, jak znowu się zobaczymy, jak powrócimy do widzenia się, to nie brzmi dobrze, czyli jak znowu się zobaczymy. Zamiast de nuevo, zamiast otra vez, możemy powiedzieć cuando nos volvamos a ver. Jeśli nie wiecie, dlaczego tutaj musi być subjuntivo, to obejrzyjcie mój odcinek o cuando. Tutaj mamy w znaczeniu przyszłości, kiedy się zobaczymy. Jeśli jest to zdanie podrzędne, ale nie jest pytające, no to musi być tutaj subjuntivo w tej części zdania. Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć z moich poprzednich odcinków o subjuntivo. Inny jeszcze przykład. Como vuelvas a llegar tarde, te despido. Como vuelvas a llegar tarde, te despido. Czyli jeśli jeszcze raz, jeśli ponownie, jeśli znowu spóźnisz się, przyjdziesz za późno do pracy w domyśle, zwolnię cię. Czyli mamy tutaj takiego rodzaju trochę innego niż zwykle się podaje w książkach oración condicional, czyli jak przyjdziesz znowu, jeśli przyjdziesz znowu za późno, jeśli się spóźnisz jeszcze raz, to cię zwolnię. I tej konstrukcji z como i subjuntivo w czasie teraźniejszym używamy, kiedy właśnie grozimy komuś albo kiedy wyrażamy nasz własny strach pod względem jakiejś innej sytuacji, która w tej condición się zawiera, czyli w tej pierwszej części zdania. Mamy tutaj oración condicional niby pierwszego typu, ale trochę inaczej wyglądającą. Jeśli chcecie, żebym się zajął oraciones condicionales, czyli trybami warunkowymi, zdaniami typu warunkowego w przyszłości, to dajcie znać w komentarzach, a na pewno się tym zajmiemy dogłębniej, a może kiedyś stworzę nawet kurs o właśnie oraciones condicionales, jeśli jest taka potrzeba. Dajcie mi znać.
Jeszcze inny przykład. Ojalá pudiera volver a hacerlo. Ojalá pudiera volver a hacerlo. Czyli obym mógł wrócić do zrobienia tego, obym mógł zrobić to jeszcze raz po prostu. Tutaj mamy ojalá, o którym to słowie mam osobny odcinek i bardzo Was zachęcam do jego obejrzenia. Ojalá pudiera, jeśli mamy tutaj imperfecto de subjuntivo, to znaczy, że nasze życzenie sami uważamy za albo niemożliwe do wykonania teraz, albo bardzo trudne do spełnienia w przyszłości. A zatem ojalá pudiera volver a hacerlo, obym mógł jeszcze raz to zrobić. Dajemy tutaj bardzo małe prawdopodobieństwo, że rzeczywiście będziemy mieli taką szansę. Więc jest to taki tryb bardzo życzeniowy, bardzo hipotetyzujący, że fajnie by było, gdybym mógł to jeszcze raz zrobić, no ale nie przypuszczam, że jest to wielce prawdopodobne. Ojalá pudiera volver a hacerlo. Jeszcze inny przykład, tym razem z inną formą. Sería mejor que volvieras a llamarlo. Sería mejor que volvieras a llamarlo. Czyli byłoby lepiej, żebyś, gdybyś jeszcze raz do niego zadzwonił, żebyś ponownie do niego zadzwonił. Na przykład chcemy się do kogoś dodzwonić i nie możemy, ale obawiamy się, że coś mu się stało, to ktoś może do nas powiedzieć sería mejor que volvieras a llamarlo, czyli que lo llamaras otra vez, tak byśmy mogli to zmienić. I tutaj mamy imperfecto de subjuntivo, dlatego że w pierwszej części mamy condicional oczywiście i mówimy, gdybając, że byłoby lepiej, gdyby ktoś coś zrobił, albo żeby dosłownie ktoś coś zrobił, w tym przypadku, żeby zadzwonił do niego. No to jeszcze na sam koniec trochę bardziej skomplikowana forma. No lo habría ayudado, aunque me lo hubiera pedido. No lo habría ayudado, aunque me lo hubiera pedido. Czyli nie pomógłbym mu w przeszłości, nie wróciłbym dosłownie, nie pomógłbym mu jeszcze raz, nie pomógłbym mu ponownie w przeszłości, nawet gdyby też w przeszłości mnie o to poprosił. Czyli nawet gdyby mnie o to poprosił w przeszłości, to ponownie bym mu był nie pomógł, nie był pomógł, czy jakby to ułożyć w czasie zaprzeszłym po polsku. Chodzi o to po prostu, że gdybamy tutaj o przeszłości, o czymś, czego nie da już się zmienić, jest to niemożliwe do zmiany, bo to już się tak, a nie inaczej wydarzyło i dlatego po jednej stronie musi być pluscuamperfecto de subjuntivo, a po drugiej stronie musi być condicional compuesto. O tym mam osobne filmiki, a poza tym takie zdania typu przyzwalającego, jak to, czyli nawet jeśli, nawet gdyby i tak dalej, i tak dalej. O tym mam osobny kurs, kurs o aunque, do którego też jest link pod spodem w opisie i do którego obejrzenia Was serdecznie zachęcam, bo jeśli macie problemy z takimi zdaniami, to ten kurs, mam nadzieję, będzie dla Was przydatny. A zatem no lo habría ayudado, aunque me lo hubiera pedido. No i to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Ja na sam koniec pokażę Wam, jak zwykle, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem w Las Palmas de Gran Canaria, jak zawsze tutaj mieszkam i jestem blisko Plaza, albo parque właściwie, Parque de Santa Catalina. Ja mówię na to plaza, bo jest bardziej to placem niż parkiem w moim mniemaniu, ale według Kanaryjczyków jest to park. On się znajduje za tymi budynkami, a tutaj jest Museo. Museo Elder jest to muzeum techniczne, technologiczne i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jest taka mała fuente, czyli fontanna. Po tej stronie mamy Centro Comercial El Muelle, Centro Comercial El Muelle, czyli centrum handlowe Nabrzeże. Tutaj mamy Estación de Guaguas. Jak widzicie, Kanaryjczycy, nie wiem, czy widać to na kamerce, czy nie, ale Kanaryjczycy nie piszą autobuses, ani nie mówią autobuses, tylko mówią guaguas. I nawet na oficjalnych szyldach jest Estación de Guaguas, a nie Estación de Autobuses. Ona jest tutaj pod ziemią, a tam dalej jest port. I tak to tutaj mniej więcej wygląda. I stąd ja was serdecznie pozdrawiam. Ja będę już powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie. Jeśli wy też chcecie zostać patronami kanału Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, polecam wam zasubskrybowanie kanału Hablo Español, żebyście mieli stały dostęp do świeżych, nowych materiałów do nauki języka hiszpańskiego, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i to już by było naprawdę wszystko w tym odcinku. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Nie martwcie się, niedługo volveremos a vernos. Volveremos a vernos. Gracias y hasta luego.